Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś przychodzę do Ciebie z pilnym przesłaniem. W ciągu zaledwie 3 minut zauważysz coś, co mogło umykać Twojej uwadze przez długi czas. Coś, co może na zawsze zmienić kierunek Twojego życia. Czas się kończy, a to, co pragnę Ci dzisiaj pokazać, jest tak ważne, tak istotne, że nie może być dłużej odkładane. To wyjątkowa szansa, aby dostosować swoje serce do mojego planu, aby zrozumieć, że czas działania jest teraz. Nie pozwól, by czas minął, nie wykorzystując okazji, by usłyszeć to, co mam Ci do powiedzenia. W ciągu 3 minut Twoje nawrócenie może być kluczem do otwarcia drzwi, których istnienia nawet sobie nie wyobrażałeś. Od jakiegoś czasu próbuję Cię dosięgnąć, a dziś ponownie przychodzę do Ciebie. Słuchaj uważnie, ponieważ to, co przynoszę, nie jest czymś zwyczajnym, nie jest przypadkową myślą zagubioną wśród Twoich zmartwień. To głębokie wezwanie, prawda, która dotyka Twojego serca. Już wcześniej to czułeś, ten prawie niezauważalny dotyk, który sprawia, że na chwilę się zatrzymujesz i zastanawiasz, czy to tylko Twoje myśli, czy coś większego. Mówię do Ciebie. Nie ignoruj tego. Nie pozwól, by przeszło niezauważone. Dziś zatrzymaj się i słuchaj. Często w biegu życia dajesz się porwać presji dnia codziennego, nieustannemu hałasowi swoich wątpliwości i lęków. Łatwo się w tym zgubić. Ale jestem tutaj, pośród tego chaosu, cierpliwie czekając na moment, kiedy uciszysz swoją duszę i zwrócisz uwagę na to, co mam ci do powiedzenia. Wiem, że to trudne. Wiem, że czasem wydaje się, że nie ma wystarczająco czasu. Ale to przesłanie jest pilne. To nie tylko ostrzeżenie, to zaproszenie do czegoś większego. Nie odrzucaj tego. Czy zauważyłeś, że niektóre sytuacje zdają się powtarzać w twoim życiu? Że pewne wyzwania ciągle wracają jak fale, które uparcie docierają na ten sam brzeg. To nie jest kara. To ja działam w twoim życiu, próbując cię nauczyć czegoś ważnego. Nie dlatego, że chcę, byś upadał, ale dlatego, że chcę cię wzmocnić. Chcę cię ukształtować, chcę cię przygotować na błogosławieństwa, które już są dla ciebie zarezerwowane. Nie jest łatwo to zrozumieć w obliczu bólu czy trudności, ale każdy krok, który robisz, nawet w najtrudniejsze dni, przybliża cię do tego, co dla ciebie zaplanowałem. Jest tak wiele, co chcę dla ciebie uczynić, ale potrzebuję, abyś zaufał. Potrzebuję, abyś przestał walczyć z przemianami, które cię przerażają i przyjął to, co czynię w twoim życiu. Czasami to, co najbardziej cię przeraża, jest dokładnie tym, co cię uwolni. Jeśli odczuwasz ten niepokój, to drżenie w głębi duszy, to dlatego, że wzywam cię do czegoś innego, czegoś, co wykracza poza to, co jesteś w stanie teraz zobaczyć. Nie ignoruj tego uczucia.
Nie zniknie, dopóki nie zrobisz kroku w stronę tego, co dla Ciebie przygotowałem. Nie zawsze przemawiam w jasnych słowach czy wielkich znakach. Często mówię przez pokój, który czujesz, podejmując właściwą decyzję, lub przez niepokój, który pojawia się, gdy coś jest nie na miejscu. Aby jednak usłyszeć, musisz trochę uciszyć się. Musisz odłożyć na bok rozproszenia i spojrzeć w głąb siebie. Wiem, że czujesz, że czegoś ci brakuje, nawet gdy wszystko wydaje się być na swoim miejscu. Ta pustka to nie koniec, to zaproszenie, by spojrzeć dalej, by otworzyć się na nowe. Nie bój się. Znam każdą część ciebie. Wiem, gdzie są twoje słabości, twoje lęki, twoje niepewności. A co więcej, wiem, jak każdą z nich przekształcić w siłę. Nic, co napotykasz, nie jest większe niż siła, którą mogę w tobie umieścić. Nic nie może cię ode mnie oddzielić. Jestem tutaj, nawet w twoich upadkach, wątpliwościach, niepowodzeniach. Podtrzymuję cię, czekam na ciebie, gotowy działać jeszcze potężniej w twoim życiu. Ale aby to się stało, musisz zrobić pierwszy krok. Musisz zaufać mi, nawet jeśli teraz nie rozumiesz wszystkiego. Trudności, które napotykasz, nie są końcem. Nie przynoszę ci problemów, ale wykorzystuję je, by pomóc ci wzrastać. To pośród tych walk odkrywasz siłę, która już w tobie jest, odwagę, którą umieściłem w twoim sercu. Każdy ból, każde rozczarowanie, każde wyzwanie to okazja, by zbliżyć się do mnie, by zrozumieć, jak bardzo cię kocham i jak bardzo mogę odmienić twoje życie. Proszę, nie zmarnuj tej szansy. Usłysz, co teraz do ciebie mówię. Otwórz swoje serce i pozwól mi działać. Napisz w komentarzach: Panie, słyszę Twój głos i ufam Twojemu planowi dla mojego życia. Znam każdy zakamarek Twojego serca, znam Twoje wątpliwości, lęki i marzenia. Obserwuję Cię, gdy próbujesz zrozumieć ścieżki, które wydają się zagmatwane, oraz odpowiedzi, które nie przychodzą w tempie, jakiego oczekujesz. Ale posłuchaj uważnie, wszystko, co dzieje się w Twoim życiu, ma swój cel. Nic nie dzieje się przypadkiem. Nie jest to na próżno. Kształtuję Twój charakter, pracuję nad Tobą w sposób, który wykracza poza to, co mogą zobaczyć Twoje oczy lub zrozumieć Twój umysł w tej chwili. Wiem, że trudności czasami wydają się nie do zniesienia, że cisza zdaje się trwać wieczność, a Ty momentami myślisz, że Cię opuściłem. Ale jestem bliżej, niż możesz sobie wyobrazić. Wykorzystuję każde doświadczenie, aby Cię wzmocnić, aby przygotować Cię do przyjęcia tego, co już Ci obiecałem. Moje obietnice nigdy nie zawodzą, ale potrzebuję, abyś zaufał, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się niepewne. Nie poddawaj się. Są sytuacje, których teraz możesz nie rozumieć. Niektóre drzwi się zamknęły, ludzie się oddalili, plany nie potoczyły się tak, jak oczekiwałeś. Ale nie myśl, że te chwile zostały zapomniane, ani że zlekceważyłem Twoje wołanie. W każdym szczególe coś jest przygotowywane dla Twojego dobra.
Niektóre osoby musiały odejść, abyś mógł się rozwijać. Niektóre stare marzenia ustąpiły miejsca nowym, większym i lepszym, które są zgodne z tym, co dla Ciebie zaplanowałem. Wszystko to jest częścią planu, który jest większy, niż teraz możesz sobie wyobrazić. Próbowałem Ci to pokazać na różne sposoby. Umieściłem znaki, ludzi i możliwości na Twojej drodze, ale być może ich nie zauważyłeś lub nie zrozumiałeś w pełni. Dziś ponownie przychodzę z jasnym i bezpośrednim wezwaniem. Chcę, abyś zaufał. Chcę, abyś porzucił wątpliwości, odłożył na bok niepewności i oddał mi całe swoje serce. To decyzja, którą tylko ty możesz podjąć, ale wiedz, że kiedy powiesz tak dla mnie, wszystko zacznie się idealnie układać. Czasami przemawiam w sposób delikatny, niemal niedostrzegalny, czekając tylko, aż się zatrzymasz, by posłuchać. Wśród niepokojów i zgiełku życia mój głos może wydawać się odległy, ale nigdy nie jestem daleko. Czekam na chwilę, w której uciszysz swoją duszę i otworzysz przestrzeń, by słuchać. Moje przesłanie dla Ciebie dzisiaj jest jasne, jestem tutaj, gotowy działać, ale potrzebuję, abyś zaufał i pozwolił mi prowadzić Twoje życie. To jak otworzenie drzwi swojego serca, pozwalając mi wejść i pokazać Ci właściwą drogę, nawet jeśli wydaje się nieznana lub budzi lęk. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że może zmiany, których oczekujesz, są tam, gdzie najmniej ich się spodziewasz? To wyzwanie, które wydaje się tak trudne, może być dokładnie tym narzędziem, które wykorzystuję, aby Cię ukształtować, wzmocnić Twoją wiarę i przygotować na coś większego. Nie uciekaj przed tym. Nie próbuj unikać tego, co umieściłem na Twojej drodze, ponieważ to właśnie tam, w tym miejscu, znajdziesz odpowiedzi i wzrost, którego tak bardzo szukasz. Nie chcę, abyś uciekał przed trudnościami. Chcę, abyś stawiał im czoła z odwagą, wiedząc, że jestem przy Tobie na każdym kroku. W tym procesie Twoja wiara zostanie wzmocniona, Twoja wizja zostanie poszerzona, a Twoja siła odnowiona. Świat wokół Ciebie stale próbuje Cię rozproszyć, oferować skróty i szybkie rozwiązania, które tylko oddalają Cię od celu, który dla Ciebie mam. Ale proszę, abyś skupił się na tym, co naprawdę ważne, na swojej relacji ze mną. To, czego chcę Cię nauczyć, wykracza poza natychmiastowe odpowiedzi, których szukasz. To coś głębokiego i transformującego. Pragnę, abyś osiągnął pokój, który nie zależy od okoliczności, ale pochodzi z pełnego zaufania do mojej mądrości i mojego czasu. Wiem, że czekanie może być trudne, ale każda chwila ma swój cel. Nawet cisza jest formą rozmowy. To w ciszy przygotowuję grunt, pracuję tam, gdzie nie możesz tego zobaczyć. Nie bój się zrobić kolejnego kroku.
Nie bój się zaufać. Nawet jeśli teraz nie rozumiesz wszystkiego, pamiętaj, że widzę to, czego ty nie widzisz. Pracuję w twoim życiu w sposób, którego jeszcze nie jesteś w stanie pojąć. Napisz w komentarzach, ufam temu, co Bóg czyni w moim życiu, nawet gdy tego nie rozumiem. Chcę, abyś poczuł moją obecność tam, gdzie teraz jesteś. Wiem, że życie wydaje się szybkie, pełne obowiązków, które ciągną cię w różne strony. Wiem, że są dni, kiedy czujesz się, jakbyś walczył sam, próbując wszystko rozwiązać własnymi siłami. Ale dzisiaj przychodzę, aby przypomnieć ci coś ważnego, nie zostałeś stworzony, aby wszystko dźwigać sam. Nie chcę, abyś po prostu szedł naprzód bez celu. Chcę, abyś kroczył z jasnym celem i kierunkiem, a ta jasność rodzi się wtedy, gdy pozwalasz mi uspokoić twoje serce. Ile razy próbowałeś wszystko rozwiązać sam, wierząc, że odpowiedź jest w twoich rękach? A co jeśli powiem ci, że w ciszy, w zatrzymaniu się, w poddaniu się jestem gotów cię prowadzić? Nie chcę, abyś żył zmartwiony, pełen niepokoju czy niosący ciężar, który nigdy nie był twój. Jestem tutaj, aby ofiarować ci pokój, taki, którego świat nie może dać. Nawet gdy odpowiedzi, których szukasz, jeszcze nie nadeszły, zaufaj. To właśnie w tym miejscu pokoju przygotowuję twoje serce, aby mogło przyjąć mądrość, która pochodzi ode mnie. Nie obiecałem, że nie napotkasz trudności, ale gwarantuję ci, że nigdy nie będziesz sam. Wiem, że wyzwania czasem wydają się ogromne, że łzy spływają w ciszy i że są myśli, których nie możesz z nikim podzielić. Ale każda łza, którą wylewasz, jest mi znana. Widzę je, rozumiem i, co więcej, podtrzymuję cię. Moja obecność w twoim życiu nie ogranicza się do tego, co czujesz czy dostrzegasz, jest obecna w każdym szczególe. Nic, absolutnie nic, nie uchodzi mojemu spojrzeniu. Masz w sobie siłę, o której często zapominasz. Ta siła pochodzi ode mnie. Stworzyłem cię z zdolnością do pokonania każdej przeszkody, nawet gdy wydaje się to niemożliwe. Są chwile, gdy ciężar wydaje się zbyt wielki, ale pamiętaj, nic nie jest większe od mocy, którą mam, aby działać w twoim życiu. Każda trudna sytuacja to okazja, aby zbliżyć się do mnie, wzmocnić swoją wiarę i o zaufanie. Dałem ci wszystko, czego potrzebujesz, aby stawić czoła każdej bitwie. Zatrzymaj się na chwilę i rozejrzyj wokół siebie. Zobacz błogosławieństwa, które już otrzymałeś, momenty, w których opiekowałem się tobą, nawet gdy tego nie zauważyłeś. Łatwo jest stracić to z oczu, gdy umysł jest skoncentrowany na troskach i problemach. Ale wdzięczność ma ogromną moc. Kiedy dziękujesz, nawet za drobne rzeczy, zaczynasz dostrzegać, jak działam. Wdzięczność otwiera przestrzeń w twoim sercu, przestrzeń, w której mój pokój i moje błogosławieństwa płyną z większą intensywnością.
Wiem, że czekanie jest trudne. Wiem, że czasem obietnice wydają się odległe, a dni oczekiwania ciągną się w nieskończoność. Ale zaufaj. Czas nie jest Twoim wrogiem, jest narzędziem, którego używam, aby przygotować Cię, ukształtować Cię, aby cel, który zasadziłem w Twoim życiu, zakwitł we właściwym czasie. Nie przyspieszaj tego procesu. Pracuję nad czymś większym, niż możesz teraz zrozumieć. Nie chcę, abyś martwił się o bycie doskonałym. Wiem, że będziesz popełniać błędy, że czasami zgubisz drogę. Ale nic z tego nie zmniejsza mojej miłości do Ciebie. Wciąż jestem przy Tobie, zawsze czekając, aż wrócisz, zawsze gotów przyjąć Cię z otwartymi ramionami. Nie ma znaczenia, ile razy się potkniesz, jestem tutaj, aby Cię podnieść, aby ponownie Cię poprowadzić. Jesteś dla mnie wyjątkowy. Wybrałem Cię, kocham Cię i mam dla Twojego życia unikalny cel. Nie pozwól, aby wątpliwości czy błędy z przeszłości przesłoniły to, co mam dla Ciebie. To, co dla Ciebie przygotowałem, jest większe niż cokolwiek, co możesz sobie wyobrazić. Chcę, abyś zaufał, abyś stawiał krok za krokiem, wiedząc, że jestem przy Tobie w każdej chwili. Dziś zapraszam Cię, abyś odpowiedział na moje wezwanie. Decyzja należy do Ciebie. Otwórz serce, zaufaj mi, powierz mi swoje troski, lęki, pragnienia. Pozwól mi przemieniać każdą sferę Twojego życia. Nie pozwól, aby hałas świata uniemożliwił Ci usłyszenie mojego głosu. Przemawiam teraz do Ciebie z bezpośrednim zaproszeniem, pozwól mi Cię prowadzić. Napisz w komentarzach, przyjmuję Boży cel dla mojego życia i potwierdź tę decyzję w swoim sercu. To Twoja szansa, aby powiedzieć tak, aby zaufać, że działam nad czymś większym i lepszym. Jestem tutaj, tak jak zawsze byłem, uważnie wsłuchując się w każdą myśl, która przepływa przez Twoje serce. Nawet gdy świat próbuje Cię ciągnąć w różne strony, mój głos pozostaje zawsze obecny, czekając na moment, w którym szczerze zwrócisz się do mnie. Wiem, jak ciężkie mogą być dni, jak bardzo myśli próbują Cię odciągnąć od pokoju, który chcę Ci dać. Ale dziś, po raz kolejny, przychodzę, aby Cię wezwać. Chcę, abyś znalazł odpoczynek we mnie, abyś odkrył, że cisza to dar, w którym mój głos może rozbrzmiewać głęboko w Twoim sercu. Jest tak wiele, co chcę Ci przekazać, ale najpierw potrzebuję, abyś pozwolił, by hałas wokół Ciebie ucichł. Widzę Twoje zmartwienia, Twoje pytania i to uczucie niepewności, które czasem Cię ogarnia. Wiem, że szukasz odpowiedzi, jasnego kierunku, czegoś, co pozwoli Ci zobaczyć więcej niż to, co widzą Twoje oczy. I właśnie dlatego proszę Cię, abyś się zatrzymał i słuchał. Nie tylko uszami, ale sercem, bo to w nim chcę szeptać prawdy, które mogą odmienić Twoje życie.
Rozumiem, że nie zawsze łatwo jest zwolnić, że niepokój próbuje przejąć kontrolę, że obowiązki cię przytłaczają, a rutyna wydaje się niekończącym się cyklem. Ale właśnie w tej chwili, pośród tego wszystkiego, zapraszam cię, abyś zrobił coś innego, wziął głęboki oddech, oddał wszystko w moje ręce i pozwolił mi działać. Kiedy wybierasz zaufanie moim słowom i otwierasz swoją myśl oraz duszę, aby usłyszeć, co mam ci do powiedzenia, odpowiedzi, których tak bardzo szukasz, zaczynają się pojawiać, a pokój, który oferuję, staje się realny w tobie. Widzę każdy szczegół twojego życia. Nic nie umyka mojej uwadze. Każda łza, którą wylewasz w tajemnicy, każda myśl, której nie masz odwagi wyrazić, każdy ból, który wciąż trzymasz w sobie, to wszystko dociera do mnie. I co więcej, głęboko mnie to obchodzi. Nie ma uczucia, którego możesz doświadczać, a którego bym nie rozumiał. Nie ma ciężaru, którego nie byłbym gotów odjąć. I przede wszystkim nie ma rany, której nie mógłbym uleczyć. Chcę przypomnieć Ci o sile, którą już w Tobie umieściłem. Nawet kiedy wydaje się, że trudności przerastają Twoje możliwości, prawda jest taka, że nic nie jest większe od tego, co przygotowałem dla Twojego życia. Sytuacje, z którymi się mierzysz, nie są większe niż moja moc, by wszystko przemienić na dobre. Proszę Cię, abyś spojrzał w siebie i dostrzegł, jak wiele jesteś w stanie, jak bardzo wyposażyłem Cię w odwagę i wytrwałość, by pokonać nawet najtrudniejsze chwile. Jednocześnie chcę, aby Twoje oczy zwróciły się ku błogosławieństwom, które już otrzymałeś. Zobacz, co już zostało przemienione, co zostało pokonane, chwile, w których czułeś, że coś większego troszczy się o Ciebie. To nie były przypadki, to były znaki tego, jak bardzo zawsze jestem przy Tobie. Kiedy zatrzymujesz się i wyrażasz wdzięczność, nawet za rzeczy, które wydają się małe, otwierasz się na jeszcze większe dostrzeganie mojej troski i mojej obecności w Twoim życiu. Być może istnieją sytuacje, które nadal nie mają sensu. Wiem, jak trudne może być czekanie, ale chcę Cię zapewnić, że nic, co się dzieje, nie dzieje się na próżno. To, co przygotowuję dla Ciebie, przekracza to, co możesz sobie teraz wyobrazić. Każda chwila oczekiwania, każde drzwi, które jeszcze się nie otworzyły, wszystko to jest częścią większego planu, który tworzę. A w międzyczasie nie oczekuję, że będziesz doskonały. Chcę, abyś był szczery. Akceptuję Cię z Twoimi błędami, lękami, potknięciami. Moja miłość do Ciebie nie zależy od tego, czy zawsze robisz wszystko dobrze. Jest stała i nigdy się nie zmienia. Jeśli jest coś w Twoim życiu, co czujesz, że wymaga zmiany, chcę być tego częścią. Chcę pomóc Ci zostawić to, co już Ci nie służy, co obciąża Cię bardziej, niż powinno i chcę Cię o. Chcę, abyś wiedział, że zawsze możesz zacząć od nowa, ilekroć zajdzie taka potrzeba. Nic nie może oddzielić Cię od mojej miłości i zawsze będę tutaj, gotów Cię przyjąć i wzmocnić. W tej chwili zapraszam Cię, abyś otworzył się na mnie. Przynieś wszystkie swoje bóle, marzenia, niepewności.
Chcę usłyszeć wszystko, bo dla mnie nic nie jest małe czy nieważne. Chcę, abyś wiedział, że kiedy mnie szukasz, znajdujesz nie tylko pokój, ale także kierunek, jasność i miłość, która nie ma końca. Wołam Cię do pełnego życia, gdzie każdy dzień może być przeżywany z celem i znaczeniem. Gdzie możesz kroczyć bez strachu, wiedząc, że nic, absolutnie nic, nie może oddzielić Cię od mojej troski o Ciebie. Jeśli dzisiaj Twoje serce czuje potrzebę połączenia się, oddania tego, co Cię obciąża i znalezienia prawdziwej ulgi, napisz teraz: moje serce jest otwarte na to, co Bóg chce uczynić. Niech to będzie Twoja odpowiedź na moje dzisiejsze wezwanie, bo chcę głęboko dotknąć Twojego serca, bo wiem, jakie choroby trapią tak wiele żyć. Niektóre rany są widoczne, inne ukrywają się w emocjach i myślach, a jeszcze inne ranią duszę w sposób, którego słowa nie potrafią opisać. Ale to ja jestem tym, który ma moc uzdrawiania, przywracania i przynoszenia nowego życia tam, gdzie wydaje się, że nadzieja już nie istnieje. Nie ma znaczenia wielkość problemu, powaga sytuacji czy czas, który minął. Moja ręka wciąż jest wyciągnięta, gotowa do działania, aby przemieniać i odnawiać. Kiedy ból wydaje się nie do zniesienia, pragnę, abyś zwrócił się do mnie. Kiedy zmęczenie psychiczne i emocjonalne wyczerpuje cię do granic, chcę, abyś zaufał sile, którą tylko ja mogę ci dać. Jest potęga w prostym akcie wołania mnie, bo gdy to robisz, otwierasz przestrzeń, by moja miłość, moje uzdrowienie i mój pokój mogły przeniknąć każdą część twojego życia. Nie ma takiego bólu, którego nie mógłbym złagodzić, ani pustki, której nie mógłbym wypełnić. Jeśli dziś zmagasz się z chorobą, proszę, pozwól mi działać. Oddaj mi to, co cię rani, co cię zniechęca, co odbiera ci radość. Mogę o twoje zdrowie przynieść jasność do twojego umysłu i napełnić twojego ducha siłą, o której istnieniu nawet nie wiedziałeś. Chcę, abyś wiedział, że nawet pośród bólu istnieje cel, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, ja tworzę coś nowego. Jeśli czujesz, że niepewność zdominowała twoją drogę, zaufaj, że nie ma ciemności, której moje światło nie mogłoby rozproszyć. Jestem tu, aby przynieść jasność, by poprowadzić cię ku odpowiedziom, których tak bardzo szukasz. Nawet jeśli wątpliwości dotyczące przyszłości ciążą, nawet jeśli wydaje się niemożliwe zobaczyć wyjście, chcę, abyś wiedział, że we wszystkim, co się dzieje, jest cel. Nie ma zamkniętych drzwi, których nie mógłbym otworzyć, ani przeszkód, których nie mógłbym usunąć. Jeśli czujesz się zagubiony, wiedz, że jestem źródłem wszelkiej mądrości i jestem gotowy kierować twoimi krokami. Jeśli wołasz o utrzymanie, szukasz sposobów, by zapewnić sobie i swoim bliskim, chcę cię zapewnić, że widzę każdy wysiłek, każdą próbę, każdą łzę wylaną w ciszy. Dbam o każdy szczegół, nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. To ja jestem tym, który zaopatruje, który otwiera nieoczekiwane drzwi i który zamienia niemożliwe w rzeczywistość. I nieważne, jak bardzo okoliczności zdają się być przeciwko tobie, ja działam na twoją korzyść. Proszę, abyś zaufał mojemu czasowi, bo jest doskonały.
Wiem, że czasem czekanie może być trudne, ale chcę, abyś wiedział, że nic nie dzieje się na próżno. Każda chwila ciszy, każda chwila zwątpienia jest używana, aby ukształtować coś większego. Teraz nie jest łatwo to zrozumieć, ale jest cel, który zostanie objawiony we właściwym czasie. A w międzyczasie ja nadal troszczę się o Ciebie, zaspokajam Twoje potrzeby i wzmacniam Twoje serce. Chcę również zwrócić się do tych, którzy jeszcze mnie w pełni nie znają, którzy szukają czegoś, co wypełni pustkę, którą czują. W każdym sercu jest przestrzeń, którą tylko ja mogę zająć i pragnę być pokojem, którego szukają, miłością, której nigdy nie doświadczyli, pewnością, której tak bardzo pragną. Jeśli znasz kogoś takiego, bądź narzędziem mojego miłości. Pokaż swoim postępowaniem przemianę, która następuje, gdy moja obecność jest mile widziana w życiu. Dziękuję za każdą modlitwę, którą do mnie kierujesz, za każdą chwilę, którą poświęcasz na połączenie się ze mną. Słyszę każde słowo, nawet te, których nie jesteś w stanie wypowiedzieć. I nieważne, jak wielka jest Twoja prośba, jak głęboki ból, czy jak skomplikowana sytuacja, działam dla Ciebie. Żaden szczegół nie umyka mojemu czujnemu oku. Chcę, abyś znalazł pokój pośród chaosu, radość w smutku i siłę w słabości. Chcę, abyś wiedział, że wszystko jest pod moją kontrolą, że nie ma przypadków i że każda rzecz ma powód istnienia. Nawet gdy trudno w to uwierzyć, zaufaj, że prowadzę Cię do czegoś większego. Moja wola jest doskonała, moja miłość do Ciebie jest nieskończona, a moja obecność jest stała. Jeśli wierzysz, zapraszam Cię, abyś oddał mi wszystko, co ciąży na Twoim sercu. Porozmawiaj ze mną teraz, oddaj mi swoje marzenia, swoje bóle, swoje zmartwienia. Jestem tutaj, gotów przemieniać, odnawiać i działać w Twoim życiu. Niech dziś będzie momentem przełomowym, chwilą, w której zdecydujesz się całkowicie mi zaufać. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to słowo pociechy i pokoju. Zapisz się, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę przesyłać do Twojego serca. Razem umacniajmy tę wspólnotę, gdzie zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.